Po długim okresie, bo trwającym od maja dwa tysiące dwudziestego roku, książki wrócą na swoje miejsce w filii głównej Książnicy Pruszkowskiej. Skończył się długo wyczekiwany remont, dzięki któremu ten ważny punkt na mapie miasta zyska nową jakość. Nowoczesne wnętrze przywita świeżym designem, nowymi regałami czy stanowiskami czytelniczymi. Zniknęła ścianka działowa między wypożyczalnią i czytelnią, otwierając przestronną, jasną przestrzeń.
Połączyliśmy oba te organizmy w jedno. Będzie to biblioteka centralna, która będzie się składała z książek z wypożyczalni głównej i z czytelni naukowej. Jedne, jeden księgozbiór, likwidujemy czytelnię, zostawiliśmy tylko kilka miejsc siedzących dla, dla e, tych, którzy będą pracowali przy komputerze. Po prostu wyszliśmy z założenia, że czytelnia Pruszkowianów w przystanku Pruszków znakomicie spełnia swoje zadanie, tam jest więcej miejsc dla, dla czytelników. I czytelnia przy ulicy Chopina, która wreszcie będzie mogła funkcjonować, kiedy my zabierzemy stamtąd spakowane rzeczy.
Biblioteka zyskała również toaletę dla osób z niepełnosprawnościami czy nowe zaplecze socjalne i administracyjne. Warto podkreślić, że Książnica Pruszkowska to największa biblioteka na zachodnim Mazowszu.
Nie chciałbym powiedzieć, ile mamy książek, bo nie wiem. To znaczy ta liczba stale się zmienia. My bardzo dużo książek, dużo więcej niż choćby w dwudziestym wieku przeznaczamy do ubytkowania. Książki się teraz błyskawicznie starzeją. Bardzo intensywnie od kilku lat zwiększamy dostęp do platform. Nasi czytelnicy już pewnie wiedzą, że u nas bezpłatnie mają dostęp do trzech platform internetowych, gdzie mogą sobie wypożyczać książki. I, i na to kładziemy duży, duży nacisk. W tym roku również dokupiliśmy sporo kodów, zarówno do platformy Legimi, jak, jak i Empik Go. Więc zapraszam również do takiej formy. Wiem, że ona jest coraz bardziej popularna i nie możemy zostawać w tyle.
Mimo coraz większej popularności literatury cyfrowej, nowa odsłona książnicy ma zachęcić do zostania tu dłużej. Regały zostały wyposażone w kolorowe pufy, które tworzą intymny, czytelniczy klimat.
Miasto Pruszków planuje również remont tarasu przed wejściem od ulicy Kraszewskiego. Będzie to doskonałe uzupełnienie modernizacji tego miejsca. Sama biblioteka po rozpakowaniu i remanencie zbiorów powinna wznowić działanie w ciągu trzech do czterech tygodni.
Proszę powiedzieć jeszcze o tym, co w najbliższym czasie z wydarzeń organizowanych przez Książnicę, bo wiem, że w październiku coś jeszcze tutaj na mieszkańców Pruszkowa czeka.
dwudziestego trzeciego października w gościnnym Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego, to już prawie tradycyjnie, odbędzie się finał, kolejny finał Nagrody Literackiej, Ogólnopolskiej Nagrody Literackiej imienia księdza Jana Twardowskiego. Oczywiście wstęp wolny o godzinie siedemnastej, na który serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych poezją. No nie jest to Nike na pewno, ale może, kto wie, za jakiś czas w dziedzinie poezji, może Pruszków choćby taką renomę uzyska jak przy konkursach poetyckich imienia Norwida, gdzie już znani jesteśmy na całym świecie.